Onkologię zaczynamy na trzecim roku studiów od zajęć wprowadzających propedeutyki onkologii. Później kontynuujemy na piątym roku studiów, gdzie dwutygodniowy blok zajęć łączy ze sobą podstawy teoretyczne oraz zajęcia praktyczne z podstaw radioterapii, onkologii klinicznej oraz wiedzy biologicznej i dotyczącej badań naukowych, które są dzisiaj niezbędne w naszej dziedzinie.
Aby student poczuł ducha onkologii, musimy pozwolić mu na działania praktyczne w tym zakresie. Studenci przychodzący do naszego ośrodka badają pacjentów fizykalnie, zbierają z nimi wywiad, który jest potrzebny, wykonują proste procedury medyczne.
Bardzo ważne jest, żeby mieli udział w praktycznych zajęciach z udziałem pacjentów, mogli zobaczyć, jak nasza praca wygląda na co dzień. Oprócz tych dwóch tygodni bloków mają również możliwość indywidualnego czasu spędzonego z nami, na przykład w poradni onkologicznej, na przykład w trakcie różnych projektów badawczych, które mamy. Tych wszystkich, którzy chcieliby wiedzieć głębiej, jak wygląda onkologia z punktu widzenia praktycznego, zapraszamy do koła onkologicznego. Spotkania te przede wszystkim są osadzone wokół określonych projektów, analizy wyników leczenia, kontaktu z pacjentami również, wdrażania nowych procedur w onkologii. Bardzo wiele się zmienia, w związku z tym te procedury, które wprowadzamy na co dzień, tam wszędzie mogą uczestniczyć również studenci.
Studenci uczą się tutaj również pracy zespołowej, ponieważ onkologia jest pracą w zespole.
Studenci są tutaj zawsze mile widziani, bo to jest dla nich moment, kiedy muszą zdecydować, co chcą później robić w życiu i ta decyzja musi być decyzją popartą pewnym maksymalnie dużym doświadczeniem. My jako kadra akademicka, kadra nauczycieli akademickich jesteśmy przygotowani do tego, żeby oni się tutaj dobrze czuli, żebyśmy mieli dla nich czas, mimo naszych licznych obowiązków, żeby mogli wspólnie z nami uczestniczyć w opiece nad chorym i tą decyzję podjąć maksymalnie rozsądnie.